Już jesteśmy z powrotem, oglądają Państwo rosyjską ruletkę, czwartą rundę naszej gry. Przed przerwą pan Rafał źle odpowiedział na pytanie i jeżeli za chwilę, no niestety, to losowanie dla pana nie będzie szczęśliwe, wtedy pan Paweł będzie miał szansę zagrać w finale o 100 tysięcy złotych. No ale czy tak się stanie? Zobaczymy. Gramy w rosyjską ruletkę. No, panie Rafale, tyle razy się udało, tym razem niestety nie.
Nie mogło się udać.
No z pustymi kieszeniami. Leci pan w dół, dokąd pan poleci nam teraz?
Do Poznania.
W takim razie szerokiej drogi. Do widzenia. Pan Rafał poleciał na dół, a jeszcze leci, na pewno wyląduje szczęśliwie. A my mamy w finale pana Pawła z kwotą 7600 zł. I już jesteśmy w finale rosyjskiej ruletki. Pan Paweł bardzo dobrze rozegrał pierwsze cztery rundy, zarobił 7600 zł i to już są pańskie pieniądze. A teraz szansa nawet na 100 tysięcy złotych. Zapraszam do mnie. Panie Pawle, z kim pan do nas przyjechał? To panu kibicuje.
Moja dziewczyna Milena.
Gdzie pani się? Witamy, witamy. Dobry wieczór. Panie Pawle, teraz pan może wygrać nawet 100 tysięcy złotych, ale wcześniej musi pan przejść zwycięsko przez trzy mini-rundy. Każda minirunda trwa równo minutę i w jej czasie musi pan odpowiedzieć poprawnie na 10 pytań. Za pierwszą minirundę otrzyma pan 5 tysięcy złotych, za drugą 25 tysięcy, a za trzecią 100 tysięcy złotych. Oczywiście, żeby nie było łatwo, co 10 sekund zgodnie z ruchem wskazówek zegara będzie otwierała się jedna zapadnia.
Nie życzę panu, żeby ta ostatnia się otwarła, bo wtedy nawet się nie pożegnamy.
Też sobie nie życzę.
Panie Pawle, czy jest pan gotowy do gry o 5000 złotych?
Oczywiście.
No jasne, że tak, tutaj niczego pan nie ryzykuje, bo kwota z 4 rund, czyli 7600, to kwota gwarantowana. Zapraszam na zapadnie. Odliczanie czasu zaczniemy, kiedy skończę czytać pierwsze pytanie. Czy jest pan gotowy?
Tak.
Dziwowisko, rykowisko, urągowisko. Jaką nazwę nosi okres godowy jelenia europejskiego?
Rykowisko.
Tak, dżem, miód, wosk. Czego nie produkują pszczoły? Dżem, miód, wosk.
Wosk.
Dżemu, radio, komputer, telewizja. Który wynalazek jest najmłodszy? Radio, komputer, telewizja.
Komputer.
Tak, łysi, kudłaci, siwi. Kto towarzyszył blondynkom w jednym z reality show?
Łysi.
Tak, Paryż, Moskwa, Rzym. Które z nich to wieczne miasto?
Paryż.
Rzym, jodła, buk, dąb. Które drzewo jest zielone zimą?
Jodła.
Tak, cytrynek, ćma, bielinek. Który motyl lata nocą?
Ćma.
Tak, oka, ucha, piór. Czego według przysłowia kruk krukowi nie wykole?
Oka.
Tak, Europa, Australia, Arktyka. Gdzie występują w naturze stekowce?
Arktyka.
Australia, amoniak, aminokwas, alkohol. Który związek powstaje dzięki fermentacji?
Alkohol.
Tak, czy Ostrawa leży w Czechach?
Tak.
Tak, listopadowe warszawskie, krakowskie. Które powstanie wybuchło najwcześniej?
Krakowski.
Listopadowe, pióro, długopis, ołówek, do którego używa się temperówki.
Ołówek.
Tak. Pan Paweł zdążył poprawnie odpowiedzieć na 9 pytań i poleciał w dół, ale na pewno w dobrym nastroju, ponieważ miał w kieszeni to, co wygrał w 4 rundach, 7600 zł. A jeżeli Państwo chcą bawić się z nami, jeżeli nie boicie się twardego lądowania, zapraszamy. Wyślijcie SMS pod numer 7643, w treści wpisując rosyjska ruletka. Do zobaczenia!